Człowiek w jedności z Bogiem. Wszystko, co robi, jest dobre. Nie mógłby zrobić czegoś złego, czegoś, co tworzyłoby na świecie chaos. Bóg do tego by nie doprowadził. Jest wiele światów, na których istoty są w harmonii ze sobą i z Bogiem. I Bóg chce, aby nasz świat, Ziemia, dołączył do tej jedności. Efezjan 4, 4-6. Jedno jest ciało i jeden duch, bo też zostaliście wezwani do jednej nadziei, jaką daje wasze powołanie. Jeden jest Pan, jedna wiara, jeden chrzest. Jeden jest Bóg i Ojciec wszystkich, który jest i działa ponad wszystkimi, przez wszystkich i we wszystkich. Koniec cytatu. Rządzić nami będą tylko ludzie doskonali, bo tylko tacy mogą być częścią Królestwa Bożego i tak mówi cytat z Biblii. Mateusza 11, 11-12. Zaprawdę powiadam wam, między narodzonymi z niewiast nie powstał większy od Jana Chrzciciela, lecz najmniejszy w Królestwie Niebieskim większy jest niż on. A od czasu Jana Chrzciciela aż dotąd Królestwo Niebieskie doznaje gwałtu i ludzie gwałtowni zdobywają je. Koniec cytatu. Komentarz od księdza. Rządzący. To znów próba uchwycenia życia po śmierci w kategoriach naszego świata. Tylko Bóg jest Panem, więc tylko On będzie panował. Nie potrzebuje do tego żadnych służb. Święci po prostu będą cieszyć się Bożą chwałą i w szczęściu wypełniać Jego wolę. Można też odwołać się do Starego Testamentu, gdzie Żydzi chcą, aby ustanowili nad nimi króla, człowieka, ale prorok mówi, że nie jest to po Bożemu. Bóg szanuje jednak ich zachciankę i każe namaścić Saula na króla.